I proszę, wypuść te dwa małe smoki!
W życiu! Złapałem je! Są moje!
Hej, małe smoki! Kto jest głodny? No już, skaczcie! Dacie radę!
Płomieniu! Pomożesz? A, czy ktoś mi pomoże?
Już jedziemy, Kle! Rycerskie pieski, jednak będę potrzebował was wszystkich.
Zaraz tam będziemy, rycerzu Ryder! O nie, Ryder! Wóz zaraz uderzy w ten gruby pień!
Skye, dasz naszym przyjaciołom lekcję latania?
Z przyjemnością! Autopilot! Smocze skrzydła! Dobrze, maluchy, patrzcie i róbcie to, co ja. Machajcie skrzydłami o tak. Tak jest! Raz, dwa!
Machajcie! Jeszcze szybciej!
O nie! Na tych skałach wóz się całkiem rozleci!
Jak to dobrze, że już jesteśmy!
W samą porę! Rubble, przebij się przez te skały i zrób im drogę!
Moja burząca kula da sobie radę!
Dobra robota! Teraz Zumo, użyj kół, żeby obrócić wóz i go spowolnić.
Już się robi! Wyrzutnia kół!
Wóz zwalnia! Wspaniale!
Wow, ale tu wysoko!
O nie! Smocza mama myśli, że chcemy skrzywdzić jej maleństwa.
Uwaga! Wycofajcie się!
Kolejne tupnięcie i skalna półka pęknie i wóz poleci w przepaść! Nie, nie uciekajcie! Ratujcie mnie! Płomieniu, ratuj mnie!
Nie, Kle! Przestań skakać!
A! Spadają!
Rocky, użyj chwytaka i spróbuj złapać ten wóz.
Jasne! Uratujemy je, smocza mamo! Hak!
Machajcie! Machajcie!
Tak! Ja spadam!
Chase, teraz ty!
Wow! Smocza sieć!
Dużo lepiej.
<laughs> Lepiej sam bym tego nie powiedział.
No i koniec z lepiącymi się piankami.
O, nie ma za co maleństwa.
Gdzie jesteś, płomieniu? Smoku, zabierz mnie stąd! Mam cię dosyć!
Nie ma za co, smocza mamo.
Ryder, znalazłam auto! I nie uwierzycie, co tu jeszcze jest. To ogromny posąg, który wygląda jak burmistrz Humdinger.
Ha? Już tam jedziemy.
To zwróci uwagę Hamimami. A? Nie teraz. Muszę skończyć kapelusz. Musi być idealny.
Panie Humdinger, proszę stamtąd zejść.
Najpierw muszę skończyć i jeszcze chcę porozmawiać z Hamimami.
Panie burmistrz, proszę przyprowadzić Hamimami, y, panią Humdinger na boisko piłkarskie.
Tylko lepiej szybko. Ten posąg może się zaraz przewrócić.
Masz rację, Chase. Marshall, potrzebujemy szybko twojej drabiny na boisku.
Jestem gotów do ho, ho pomocy!
Nie wierzę w to, co widzę.
Ja też nie. Te mewy przyleciały aż tutaj.
To nie ptaki. Posąg! A! Hamigami!
O, na pewno mówisz do mnie, czy do swoich przekąsek?
Wow! Megafon! Proszę bardzo, pani Humdinger. To może pomóc.
Dziękuję, kochany. Zrobiłam te hamimisie, żeby uhonorować coś, co kocham najbardziej. Ciebie! A teraz proszę zejdź.
Hamimami, to są moje przysmaki i nie chcę się nimi dzielić ani z nimi, ani z tobą.
Ale przecież mnie oraz tych przysmaków jest tutaj mnóstwo.
Cóż, niestety wszystkimi się już zużyłem.
Gdybyśmy porozmawiali, to oszczędzilibyśmy sobie kłopotów. Wiesz, że cię kocham, Gami.
Dobrze, to zejdę. Ua!
Proszę się mocno trzymać. Marshall już jedzie na pomoc.
Drabina! Dobrze, panie Humdinger, ostrożnie, jeden krok na raz.
Nie dam rady, bardzo się chwieję.
Skye, musisz ściągnąć burmistrza Humdingera z posągu.
No pewnie, Ryder. Uprząż.
Wspaniale! Teraz go unieś.
Próbuję ze wszystkich sił, Ryder!
Hamigami! Nie trzymaj się posągu!
Próbuję, ale się do niego przykleiłem. Ja chcę do Hamimami!
Marshall, posąg zaraz wpadnie na bramkę. Musimy zabrać stamtąd pana Humdingera.
Zabrałem to z bazy. Może nam się przyda.
Dmuchana tratwa Zumy. O, chyba wpadłem na pomysł. Szybko! Dobrze, Marshall. Będziesz musiał trafić w cel z małą pomocą naszych skrzydlatych przyjaciół.
Dobrze. Uf, działka wodne!
O, trzymaj się mocno, Hamigami! Ryder, dziękuję ci za uratowanie mojego ukochanego Hamigami. Tego wielkiego uparciuszka.
Nie ma sprawy, pani Humdinger. A gdy znów ucieknie pani jakiś gami, proszę dzwonić po pomoc.
Nie masz przypadkiem czegoś dla pani burmistrz, Hamigami?
No, proszę bardzo, to jest ostatni.
Dziękuję, panie Humdinger, ale wiem, jak bardzo pan lubi Hami Misie. Niech pan go weźmie.
Naprawdę? Przysmak do brzuszka dla łakomczuszka. A? Hej, wracaj no tu! To było dla mnie!
O, o, kociaki pana Humdingera odlatują.
To nic dobrego. Nie, a zaraz może być gorzej. Spójrzcie na myjnię. Wszystkie bańki mydlane utknęły pod nią. Myjnia także odleciała.
Rocky, ty ratuj kociaki. Chase i ja spróbujemy ściągnąć Humdingera i myjnię na ziemię.
Do roboty!
<laughs> Dobre wieści, kotki, zgubiliśmy ich. Kociaki, gdzie wy jesteście? A, a gdzie ja jestem? A, i gdzie przycisk lądowania? A, o, a, a, o.
Łap go, Chase!
Wow, sieć!
Nie, nie, nie!
Panie Humdinger, jest pan cały?
No, a jak myślisz? Cały jestem brudny, a kociaki odleciały gdzieś w bańkach. A, moje kociaki!
Nic im nie jest! Widzicie? Mam tu jednego, dwa, trzy, cztery, pięć.
O! Jest szósty!
Kociaki, jesteście czyste! O, he? Czy to mój kapelusz?
Niezła robota, pieski. Burmistrz Humdinger i kociaki są bezpieczni.
Tylko co my zrobimy z ruchomą myjnią? Leci w kierunku miasta. Mam nadzieję, że na nic nie spadnie.
Zaraz ją ściągniemy. Potrzebujemy pomocy. Skye, Zuma, potrzebujemy was przy ratuszu.
Jasne, Ryder.
Już jedziemy!
Cikaletto, twoje piórka są brudne. Zapytajmy Katie, czy cię umyje. O, Katie, czy możesz przyjechać tu swoją myjnią?
Chciałabym, pani burmistrz, ale myjnia gdzieś przepadła.
Przepadła? O, na pewno zaraz się znajdzie. <gasps> Nie sądziłam, że to nastąpi tak szybko.
Moja myjnia! Ale skąd ona się tam wzięła?
Wygląda na to, że zrobiła tak dużo baniek, że ją uniosły.
Zdejmiemy ją. Musimy tylko uważać, żeby wylądowała bardzo delikatnie, bo się uszkodzi. Dobrze, pieski. Plan jest taki. Chase, zrób tu dużo miejsca do lądowania.
Jasne, Ryder.
I Skye, polecisz z Rockim do ruchomej myjni, żeby ją wyłączył.
Tak jest, Ryder! Hak! Jesteś gotowy, Rocky? <laughs> Oto pies, który lata! Woohoo!
Teraz Zuma. Zdmuchnij bańki spod myjni. Ruszaj!
Zanurkujemy!
Szuru, szuru, buru, jesteśmy na miejscu! Gotów, Rocky? Ach, tak myślę. Ła! Uff. Ile jeszcze kąpieli mam dzisiaj wziąć?
Musisz nam wybaczyć, Rocky. Teraz użyj ramienia, żeby wyłączyć myjnię.
Jej!
Niezwykłe! Chwytak! Już, mam kluczyki!
Nieźle, Rocky. A teraz wylądujmy. Danny, możemy pożyczyć skocznię?
Pewnie! Ekstremalnie lubię pomagać.
Dzięki. Wiedź tu tyłem, Zumo. Musimy skierować wiatraki twojego poduszkowca w stronę myjni. Dobrze, teraz!
Wiatraki! Pa, pa, banieczki!
Wow! Megafon! Uwaga, proszę się odsunąć! Zaraz wyląduje tu ruchoma myjnia!
Rocky, ależ ty jesteś czysty! Ta ruchoma myjnia jest wspaniała!
O,
Ale myjnia!
Myjnia dla zwierząt jest otwarta.